No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3.
No problem there.
Solówki na górnej alejce, ze mną Gerappa,
Hello, hello.
który zagra Undeadem, a ja zagram Baśniaczkiem. A ogląda Artur.
<laughs> 6.
Mm.
Potężny Cinek kontra Gerappa.
Oj, baśniaczku, baśniaczku.
Oj, Baśniaczku.
Cinek to jest tylko jeden dobry hero.
Druciarz kupiec.
Nie. Makrun i idziesz pod kamienie zagłady i liczysz na to, że żadna Gerappa ci nie wyssie do końca gry.
No to zaczęli.
Ruszyli.
Cinek widać, że troll hero. Gerappa. Jeszcze bardziej troll hero.
Dobrze jest.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Gerappa.
Ej, dajcie mi zaproszenie, kurwa, na ten serwer, bo chcę kolegę dodać.
My nie możemy ci dać zaproszenia.
Tam na tym.
Zaproszenie masz pod filmikiem Cinka lub Skowrona.
U Skowrona tam no.
Bo tutaj nie ma takich zaproszeń.
Kurwa.
Tam spod filmiku musi wbić od Skowa.
Kurwa.
Skopiuj to i mu to wyślij na udos. A to mi będzie. Czemu Bosko nie grasz z nami? A, on se poszedł. Co za paruwa.
Twój bohater został zaatakowany.
Co rozkazujesz? Dajcie mi mięska. Jeść. Jestem panem śmierci. Będziecie lękajcie się mnie.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Matka Ziemia nie będzie miała nic przeciwko. Co rozkazujesz? Na korzenie drzew.
Badania zakończone.
Przynoszę władzę.
Potrzebujesz więcej kryształu.
Spójrzcie na moje
Oj. Oj.
Czemu się nie bijesz tym upiorem? Bohater nie wygra z nim.
Badania zakończone.
No jak się buguje, to nie.
Twój bohater został zaatakowany. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Co rozkazujesz? Natychmiast! Jestem panem śmierci.
Jesteś pewien? Ruszaj. Gotowy do zabawy? Dobra, więc pójdę. Badania zakończone.
A co, ja sobie tam przerwałem czasami?
No i gierka już wiadomo, że jest dobra.
Badania zakończone.
Siedzi tu zupełnie sama, zwariowana lala. Czeka na jeden znak, piękna i wymalowana, malowana lala. Czyżby tutaj był undead na?
Na baśniaka? Trzeba zagrać ten mecz 300 raz, żeby to udowodnić.
No.
Ale że wy linka nie potraficie tu zrobić.
Wow! Ile ludu!
Drake, weź ich tam, kurde, Artura, no coś zrób, bo kurde, ani nic, kolega nie umiał się trafić.
Ale co?
Drake, zrób porządek.
Ale co? Z kim?
A kto to jest Kamciol?
To jest...
Co to jest Kamciol? Chyba.
To jest mój ziomek. Wbiłby szybciej, gdyby był tu link jakiś, możliwość zaproszenia na ten serwer.
Wiedziałem o tym. Ale nie ma takiego linku, nie musisz nam dziękować.
Jest link,
Drake, obierz go. Bo...
jest link, ale pod odcinkiem Cinka na YouTubie albo Skowrona.
Bardziej cinka.
Tylko tam. <laughs> Tam jest link na ten Discord.
No dobra, już i tak wbił.
Jeszcze jak dacie lajka, to wiecie, jak Cinek będzie skakał na krześle ze szczęścia?
Elegancko. I suba, dajcie Cinkowi suba i lajka. Komentarz.
Ale to ja przez Skowrona akurat ogarnąłem.
<laughs> Ja też.
No to mówię wam, dajcie, chłopak się ucieszy.
Znaczy ja sobie i tak bo wcześniej dałem, w sensie Cinkowi.
Ucieszy się. Cinkowi? O.
No.
Cinek, podziękuj. A ja mam dzisiaj urodziny.
Dziękuję.
A to najlepszego.
Dzięki.
Mogę ci zagrać 100 lat na akordeonie, chcesz?
Dawaj.
O.
Dobra.
26.
I to się nagrywa, będziesz na YouTubach.
Może nikogo nie... No to...
To się nagrywa, dawaj. I tak wszyscy będziemy nagrani, także
Dobra.
To będzie lokowanie produktu.
jedziesz.
I jest ja.
I have
Happy, happy birthday.
happy birthday, Dia. My birthday.
It's today, it's today. Yeah.
Thank you, man. 26. 26.
Ooh, 26.
Yes.
Ooh. Ej, to ty rok starszy ode mnie jesteś. No.
Ja jestem 9-7.
No to starszy, bo ja 9-8.
O. Thank you, man. Thank you.
Yeah.
Ale wy wszyscy starzy jesteście.
Dobra, specjalnie dla Drake'a możemy oczywiście, jeśli Kamciul wyrazi zgodę, zagrać z wami multiplayer.
A to ma... O, zajebiście. No to grajcie, ale jeszcze chciałbym, żeby Kamciol na tym instrumencie zagrał. O!
O.
Prawie słychać, tylko przerywa ten mikrofon.
100 lat? Słuchaj, słuchaj czy nie?
Słychać, słychać, tylko musisz trzymać przycisk.
Tak.
Musisz trzymać przycisk. Kurde! Nie! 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 Tego to się nie spodziewałem. Nie!
Niech żyje nam.
A kto?
A kto?
Ja!
Drake.
Niechaj żyje nam.
Zdrowie, szczęście, pomyślności, niechaj żyje. Niech żyje, niech żyje nam. <laughs> To jest zajebiste. Dziękuję bardzo.
Proszę trzeba.
Nie ma za co.
To wszystko jest nagrane u Cinka.
Wzruszyłem się.
<laughs>
Dziękuję bardzo, ale to było zajebiste, wariacie, dzięki.
Dobra.
Odcinek urodzinowy.
Tego to się nie spodziewałem, nie?
Drake, opłacało ci się dzisiaj mieć urodziny w skrócie.
Zajebiste.
<laughs>
<laughs> No, ale kozak. Zajebiste, zajebiste.
Kurwa. Dobra, to będzie chyba dobra giera, jak już takie wstępy są.
Tego się nie spodziewałem kompletnie, nie?
<laughs>
Zajebiście, dzięki.
Nie ma za co.
Badania zakończone.
W zamian mu zaśpiewasz na jego urodzinach coś. O.
No.
<laughs> No i...
Którego masz?
21 lipca. To już były. <laughs> Ale będą znowu.
O, już były.
<laughs>
Ale niedługo będą znowu, bo w następnym roku zaraz.
No.
No.
Ale pamiętaj o akordeonie, Drake'u, bo
Narko, no będę musiał się nauczyć.
No.
bez akordeonu to kurwa się nie obejdzie.
Na fortepianie będę napierdalał.
O, na fortepianie może, no.
O.
O.
O, to. Jeszcze jak na dwie ręce zagrasz, to tak mi zaimponujesz.
No.
A mnie bardziej by zaimponował, jakby na trójkącie zagrał.
<laughs>
Wiesz, na tym się tak zagrać taką piosenkę.
W laskotek na płotek da się.
No. Kamcio to dużo akurat potrafi piosenki. Wiem, bo słyszałem.
No kim jestem, żeby ci nie uwierzyć, jak powiedziałeś, że słyszałeś?
Gdzieś tam. No.
Ty, ale dobrze zagrał.
No oczywiście, Kamcio potrafi.
Tak jak się należy.
No.
No.
No, to znaczy, że Kamcio chodzi do szkoły muzycznej.
Nie, nie chodzę.
Nie, nie chodzi do muzycznej.
To jak Dreamer.
Chodził.
Nie chodził. Chyba. Nie, nie chodziłeś.
No nie.
No.
To jak Dreamer. Dreamer chodził. Ale już skończył.
Nie, nie, ale Kamcio nie chodził. W sensie, serio.
A.
Teraz, no.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
O cholera. Ale wojna.
Ale umiejętności muzyczne ma.
To w takim razie, skoro nie szkoła muzyczna, to po jaki chuj ci akordeon w domu?
Ma. Może lubi.
Dobra, dobra, gdzie jest te lobby?
Się prywatnie uczyłem.
Wprawdzie dołączyliśmy, ale nie wiem.
A, ale dlaczego akordeon?
5 ja i 6 Kamcio.
Nie. Wcześniej był keyboard. Keyboard się znudził. No i się na akordeon się przesiadło.
Co jeszcze dodatkowo, to w orkiestrze na saksofonie się gra.
Orkiestra.
Orkiestra, golec orkiestra.
Ło, ale nawalił szkieletów, tylko kto to zmieni?
A to wy już gracie.
No, oni grają 1 na 1, ale wy
Znaczy oni grają 1 na 1, a
A jeden.
możecie zagrać 3 na 3.
ja czekam, że będzie w końcu szóstka.
No jest szóstka, tu jest kurwa nawet więcej.
Ej, Kamciu, ej, a co ty na to? Gramy ty, ja i Drake w drużynie.
Jak ja na ty panem, że jak w tą grę się gra. Jak 6 lat temu w tą grę grałem.
Nie szkodzi, nie szkodzi. Drake nas nauczy. Prawda, Drake? W zamian za tego.
Znaczy, nie, oni się wpisali, to wygrajcie z nimi. I ja wam powiem składy.
A, okej. Dobra.
Artur, bo tutaj się wpisał, więc Artur z wami na nich.
No dobra, dobra.
Po pierwsze, to się nie zgadzam, bo to jest
Tylko...
<laughs>
strasznie niezbalansowane.
Dobra, to inaczej.
Albo dobra, zgadzam się.
<laughs> Ale nie, bo tam jest
Mogą być te składy.
No.
Dia.
No i chuj. No, składy już wybrałeś.
Dobra, dobra, jest.
Moja drużyna na dół, chodźcie, chodźcie na dół.
Jest ten, jest balans.
Dobra, idziemy tam, Kamciu.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Siema.
Dobra, to stawiajcie gierę, bo oni już są gotowi.
Ale to kto gra?
No tam gra na dole trzech, no i na Die, Gerappę i kogoś. I albo Cinka, albo ciebie, bo nie wiem, kto się wpisał. Ty się wpisałeś, więc Gerappa albo Cinek muszę odpuścić. Albo ty musisz odpuścić.
No to przecież.
Ktoś musi odpuścić z was.
Ale to najpierw muszą odpuścić panowie solówkę.
Tak, to wiem.
Chłopaki jesteście?
A co, już jest sześciu?
Tak.
Tak, już jest sześciu, no.
To ja odpuszczę, bo punktowo on wygrywa. Ja odpuszczę.
Nie będzie żadnego 3v3.
No ale musi być pewne 3v3, nie?
Będzie. Będzie, bo jest Dia, jesteś ty i jest Gerappa albo Dreamer, a na dole już jest drużyna jedna.
Tak? No to dobra, to dawaj, to ja odpuszczę, bo punktowo to przejebałem.
Już jest. Już jest.
Już by mnie i tak wypchał.
Już jest.
Czemu Cinek jesteś taki offensive?
Ty, ale te karły, kurwa, to się bronią. Przecież one zjadają wszystkie te jednostki, nie?